Siemano, jestem dzisiaj z Wiki, Pepe i Wajem.
Siema.
No cześć.
Hi.
No i dzisiaj wybrałem skin zaczarowany, a wy widzowie piszcie wasze niki w komentarzach, żebym wybrał je do następnego odcinka, a ty Pepe powiedz pierwszą liczbę łapek w górę, jaką widzowie mieliby wbić.
Dwa.
Dwa. Teraz ty Wiki.
Cześć.
Teraz ty Wajo.
Trzy.
No to dwieście sześćdziesiąt trzy łapki i będą wasze skiny w następnym odcinku, także mordeczki, zostawcie teraz łapeczkę w górę. I jeszcze chciałem wam tylko przypomnieć, że jeżeli wbijemy dziesięć tysięcy subskrypcji przed końcem roku szkolnego, to rozdam wam konto premium, także warto subskrybować mój kanał. No i bez zbędnego przedłużenia, widzimy się już na ręce. A tak więc mordki, nasza ręka wystartowała, zagramy sobie znając życie, dwie szybciutkie ręki, Pepe, ja ci dam może y, złoto, co?
Mm, dobra, to masz.
To da, daj no żelazo, y, i sobie zbierę, a i ci będę rzucał złoto. Y, no, ogólnie mordeczki, co do tego mojego teksturpaka, to widziałem, że wam się spodobał.
Dobra, dobra.
Pod ostatnim materiałem e, pisaliście, że, że spoczko jest i tak dalej, że sobie go pobraliście, tylko widziałem, że dużo, daj mi żelazo, widziałem, że dużo osób miało problem z tym, że on był w R A R, w pliku R A R, czyli trzeba było go otworzyć WinRarem, e, a nie robiłem go w pliku zip. W sumie o tym nie pomyślałem zbytnio, no ale większość, znaczy większość, no większość miała tego WinRara i mogła sobie normalnie uży-, użytkować tego teksturpaka, bo sobie go odpakowała i tak dalej. No ale ci, którzy nie mieli WinRara, no to mieli z tym problem, więc słabo. E, no i kurczę, mam nadzieję, że będziecie wiedzieli, jak to zrobić. No jest mega dużo poradników, jak zainstalować WinRara nawet, więc no. I też tam jakichś większych problemów chyba nie było z zainstalowaniem tego teksturpaka, bo większość osób wie, jak instalować. Ogólnie chciałem podziękować wszystkim, którzy tam byli na przywitaniu, ponieważ fajnie to wyszło. I, i po prostu to było fajne i dziękuję, dziękuję bardzo tam wszystkim, którzy tam byli. E, no i tak, ogólnie żółty do nas idzie, nie wiem, czy wy wiecie o tym, od boku idzie na diaksy nasze i zieloni też już
Nie, nie widziałem go. O,
O nie.
się budują do środka, więc no, ja już wracam z czterema emeraldami, e, ale kurde, ter-, tutaj tyramy ich bardzo ładnie, to mi się podoba.
no tak.
To mi się podoba. E, ja sobie te emeraldy odłożę do skrzyneczki, żeby sobie kupić później żelazną klatę, e, i spodnie. No. E, macie diaksy? Bo przydałoby się nam generatory ulepszyć trochę.
To Wiki chyba masz, nie?
Y, no, jakiś typek mi oddał właśnie.
No to Wiki, dawaj tutaj szybciutko. Raz, raz.
I co on robi? Czekaj, bo ja tutaj się...
Da- no dawaj, dawaj, dawaj.
No bo on wyrzucił jedno otchłani.
Dobra, Janeczek tutaj jest. Tutaj widzę, że jest dwóch niebieskich. E, ten, weź Waja, pomóż.
Dobra. Zniszczyłem już zielonych.
Dobra. Dobra, Janeczek spadł, super. Dobra, i zbieramy, zbieramy emeraldy teraz.
C D też jest.
E, zbieraj, zbieraj, znaczy jeszcze dziesięć sekund zostało, więc na spokojnie. Ej, ta arena będzie taka mega szybka, nie? To chyba z trzy ręki nagramy. Bez kitu.
No nie wiem, nie wiem. Zobaczymy.
No mi się wydaje, że trzy ręki chyba siądą, nie? Kurczę, kurczę, bardzo fajnie, bardzo fajnie. E, dobra, e, dawaj, dawaj, dawaj. E, tak.
Tak, dokładnie tak. W ogóle mordeczki, chciałem też wam powiedzieć, że miałem w planach, żeby... Gdzie jest jeszcze jeden emerald?
Ej, nie.
Dobra, jest.
Nie wiem, ja nie mam.
Bo, bo, bo miałem w planach nagrać taką historię moją, jak to było, jak się zaczynało, jak ja zaczynałem na YouTubie i tak dalej, jakim sprzętem nagrywałem, taką krótkie przypomnienie, na przykład jakie były moje reakcje na tysiąc subów, na dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tak dalej, i tak dalej. Um, jaki był mój pierwszy stream z kamerką i takie różne rzeczy. Um, ile masz?
Jedno złoto tutaj.
Chcesz? Trzymaj.
No, dobra, mogę ci żelazo dać, masz.
Dobra. No to ja żelaza zbytnio nie potrzebuję. E, dobra, to możemy już iść na kogoś, kurde, bo jeszcze nikogo nie biłem. I w ogóle widziałem też, że pisaliście normalnie mi później na streamku, że ten texture pack wam dodaje normalnie plus dziesięć do skilla, więc fajnie, to mnie cieszy. Nie no, ale ogólnie ten texture pack fajnie boostuje F P S-y i fajnie naprawdę on działa na Minecrafcie, tym bardziej na BedWars, bo jest taki przejrzysty mega. Jest spoczko, dawaj, lecimy do nich.
Jestem za tobą już.
Masz T N T? Masz chyba.
Tak.
Dobra, dawaj, stawiaj.
Postawiłem.
I lecimy na nich. Dobra, ty, lejemy ich wszystkich.
Wybuchnie, wybuchnie. Dobra, zniszczyłem.
Dobra, o, ale tu jest ich dużo.
<laughs>
Dobra, jeden już spadł, jeszcze Janeczek. Dobra, Janeczek, a pach, skubańca nie zleciał, ty.
Dobra, dobijam go, dobijam.
To dobijaj, dobijaj.
Dawaj.
Jeszcze Janek, no i G G.
Nice, G G.
Tak więc, mordeczki, widzimy się już na następnej arence.
O, łatwo.
Tak więc nasza druga ręka wystartowała i ogólnie P P się spóźni na bierzmo, na spotkanie do bierzmowania. I no, widzicie jak się poświęca chłop? Dla niego zostawcie łapeczkę w górę i ogólnie mordeczki, zostawcie też łapeczkę w górę, bo chcemy udowodnić Esmem, że to nie, nie dzięki niej było tyle łapek pod ostatnim materiałem, dlatego zostawcie teraz łapeczkę w górę, jeżeli dotrwaliście do tego momentu.
Właśnie.
To co mogą napisać?
E, krab.
Teraz będzie dzięki mnie.
Co mogą napisać?
Rak.
Rak.
Rak, dobra. Nie, krab. Napiszcie krab i wtedy wam przypniemy serduszko. Tak. Dokładnie tak. Garbaty, ty mnie nie podkopuj.
Spadniesz.
Stresujesz.
Spadniesz.
Nie. Nie zdążyłbyś nawet tego rozwalić, po prostu za szybko się buduje.
Wieki kupuj nożyczki.
No nie.
Ja?
Nie, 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 tak być nie będzie. Dobrze, przejmujemy już teren. Dobra, chodźcie od razu już na szybko, szybko na kogoś. Czy zbieramy e, żółci tam idą?
No to dawaj. Nie, dawaj, buduj się od razu.
Dobra, do, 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 do żółtych, bo oni jeszcze wyrka nie mają budowanego.
Na żółtych. Dajesz, dajesz, dajesz. No.
Twój Grizzly, Grizzly.
Dobra, ty, Grizzly, weź tam cicho. <laughs> Nie no, dobra. Dobra, dawajcie tam do nich. Dobra. Bang, bang.
Niż łóżko. Nice.
I lecimy na nich. Tu, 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 tu. Bartek Panda. Ale wjechaliśmy, stary, jak jakiś, nie wiem, jak gang taki, nie?
Co jest? No.
Bez kitu, gang Kraków. Gang Kraków na BedWars, o, już chyba mam nawet tytuł odcinka. Chyba będzie najlepszy. Eee, dobra, dobra.
A nie krabów?
Bo to grill.
Krabów, nie raków.
Krabów, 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 zapomniałem, zapomniałem, zapomniałem. Dobra, ty już ostatni zielony, co jest tak szybko?
Co się stało, no?
Ej, co on robi?
Ej, to ja nie wiem, czy to trzy areny, czy cztery <laughs> trzeba będzie nagrać. Nie no, na, nagramy dwie, znaczy nagramy trzy arenki.
No i co robisz, Wiki? Nie popisuj się.
Dobra, aha, oho!
Ej, nie!
Aha, zginął.
<laughs> Ja spadłem!
To było złe!
Dobra, mordeczki, widzimy się już na następnej arence.
Tak więc mordeczki, że trzecia ręka wystartowała, już jest tutaj trochę więcej osób. Ale tak czy siak trzeba będzie zagrać jakoś powoli, no bo to kurczę, tak to, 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 to nie jest gra, taki, to, to jest, to jest speedrun na BedWars normalnie.
Oj.
Kurde. Normalnie, opcjonalnie.
Ja chcę się budować.
To ty, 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 ty możesz dużo chcieć, Wiki, no.
Nie.
No nie, no ja się będę budował, bo to mój odcinek.
Mm. Nawet nie potrafi.
To mój odcinek. No i proszę mnie tutaj nie obrażać.
No nie zabiję!
Co się stało się? Dobra. Eee, to co, lecimy na środek i od razu na teamy, czy... <laughs> Bo ja nie wiem.
Na team od razu dawaj.
Ta? To no kurde, będzie tyle arenek dzisiaj. To speedrun normalnie, gang kraków, a krabów atakuje.
Krabów.
Krabów, krabów.
No.
O, kurde, prawie spadłem. Dobra, lecimy naprzeciwko.
Dawaj na zielonych od razu. Albo dobra, na przeciw.
Dobra, to ja pójdę na tego.
Ale to oni tam mają sandstone już, znaczy endstone.
To chodźcie na zielony.
Rozwalisz.
To idziecie ze mną?
No to dobra, to chodź asasyn na tych.
Ale to by się przydało, wiesz, kill off. Chyba że...
A, Bonnie.
A masz wełnę?
Nie. Dobra, to się wrócę do bazy.
Ja, ja mam.
Ja zrobię, ja zrobię, ja, ja wiem co zrobię, wiesz, yy, zrobię podkop, gościu.
O, dobra, yellow nice.
Yy. Dobra, czekaj, dawaj, dawaj ze mną. Dobra. Czekaj. Wego tam! Wego, wego, wego. Dobra, idealny podkop, gościu. Nie będą wiedzieli, gdzie jestem. Przecież to jest tak proelo kozak, to co ja teraz zrobiłem. Tylko że tam jest jedna kratka, oni mnie mogą zobaczyć w ogóle. Dobra, miejmy nadzieję, że mnie nie zobaczą.
Dobra, jak coś to mam T N T jeszcze, nie?
Dobra, do... <laughs> Aha, no ja się męczę, a ty... A ty mi teraz mówisz, że masz T N T.
No dopiero kupiłem, nie?
Dobra, zniszczyłem. Eleno, paleno, gościu.
O dobra, to ja już idę na zielonych.
Dobra, wlatujemy w nich.
To chodź Pevpe na tego, na green.
No to idę, idę.
Dobra, pyk, pyk, pyk.
Znaczy nie w tą stronę, tam.
Kurde, zabił mnie.
Dobra, ja już go dobiłem, super. Bardzo ładnie, dobra. E, pyk, e, pyk, e, pyk. Tak.
No nie spadłam!
Nice.
Um, a gdzie są zieloni tak w ogóle?
Już Pevpe niszczy.
Naprzeciwko.
Dobra, no to już chyba G G. <laughs> Jaki speedrun w ogóle, to ja nie, nie, nie czaję tego, nie? To ja pierniczę, lecimy jak przecinak, totalnie. Po, po dwóch arenkach i po wstępie i tak dalej było tylko sześć minut. To jest takie wow, wow, wow. Ja go zabiję? No nie!
Sorry. <laughs> Dobra.
Ale mi go ukradł, nie, ja się tutaj poświęcam, tutaj double jumpem skaczę, a ty... Ja nie wiem.
Za późno powiedziałeś, dobra.
Dobrze, tak więc mordeczki, lecimy już na następną arenkę. <laughs> Tak więc mordki, nasza kolejna arenka wystartowała ogólnie. Dzisiaj nam trochę odbija, jest śmiechawa.
E, tak, no jaju, my lecimy dzisiaj jak przecinaki, no ja nie wiem po prostu, nigdy w życiu mi się takie szybkie arenki nie zdarzały, no ale wiadomo, no to jest BedWars cztery na cztery na cztery, więc wiecie, tutaj szybciutko, bo są tylko cztery teamy, jest o wiele szybciej i tak dalej.
No taki team, co nie? No wiesz.
E, I no, dobra, mm, od razu lecimy na środeczek i ze środeczka sobie pójdziemy na kogoś. Jeju, no przecinaki, po prostu przecinaki. Taka jest prawda, że, że to wszystko dzięki mojemu teksturpakowi tak się dzieje.
No to.
Link do teksturpaka będzie w opisie, jak wiecie, e, lub też nie wiecie. I ogólnie już też widziałem, że było sto sześćdziesiąt pięć pobrań, jakoś tak było już po dwudziestu czterech godzinach, więc w sumie spoczko. Ciekaw jestem, ile będzie po tym, po tym odcinku pobrań. E, ten już strollować se tutaj, no chłop pijany.
I tak da rady.
Dobra. Eee, b, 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 b. Gdzie, gdzie, gdzie?
Czerwoni.
Naprzeciwko nas są, czekaj.
Tutaj czerwoni się już odbudowali od razu.
Chunk, chunk, tam się chunki nie, nie załadowały. Gdzie czerwoni?
Czerwoni tam.
E, tutaj na twoje prawo.
Dobra, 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 to lecimy tam. Ja mam tylko trzydzieści siedem budulca, ale styknie, styknie, styknie.
Ja się wrócę do bazy po coś.
No dobra, jak chcesz.
Dacie radę tam.
Lecim, lecim. Ta, dam radę, oni nawet łóżka nie mają zabudowanego chyba.
Ja na green.
Bo, znaczy, no nie mieli przed chwilą. Nie wiem, jak jest teraz. Wajo, dawaj go, dawaj go, dawaj go, Wajo.
No ja niszczę.
Daj mi łóżko. Dobra, niż. Dobra, dojazdowa, dojazdowa, dojazdowa. Dojazdówę robimy. Dobrze, dojechane. Dobra, biorę sobie kolejny, bu-, kolejny budulec i lecimy do kolejnego teamu. No nie, no to jest tak... Jejku, my nawet generatorów chyba nie ulepszyliśmy, chyba tylko w pierwszej ręce ulepszyliśmy generatory. Ja nie wiem, co się w ogóle wyprawia, to jeszcze jedną arenę trzeba będzie dograć na sto procent.
Tak.
Innej opcji ja nie widzę. Będzie jeszcze jedna arena i chyba będzie okej.
Dobra,
Weź kup
Tak
już kupuję T
budulca.
mi się wydaje.
N T.
Dobra, T N T kupujesz, no i super. Lecimy do, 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 do niebieskich, no będzie najlepiej do niebieskich. Tylko gdzie są niebiescy?
Tam, tutaj, naprzeciwko nas.
Chyba naprzeciwko nas, no.
Mhm, dobra, to ja już tam do nich idę. Okej, masz Wajo może ten T N T?
Nie, nic.
Nic, a nic?
Nic nie mam.
Ja będę miała zaraz.
Ja mam T N T też.
Dobra, to dawajcie, to dawajcie szybciutko już kończymy ich i lecimy na ostatnią rękę.
Y, tylko jeden golda.
Nie wiem, czy jedno T N T starczy, ale powinno starczyć, nie wiem.
A ja będę miała drugie.
Tam dobrze obudowali.
Dobra, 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 Wajo mów mi, coveruj jak coś.
Lecę.
No, no.
Dobra.
Ja się buduję w górę, to uważaj, bo będzie skakać. Uważaj, uważaj.
Dobra.
Spadł.
Wow. Dobra, wjeżdżamy, wjeżdżamy, wjeżdżamy na ostro.
Uważaj.
Wjeżdżamy na ostro.
Dobra, luźno.
Siostro. Dobra, będę rozwalał łóżko.
Heavy. A dobra, to niż.
Dobra, styknęło, bardzo fajnie. Dobra.
No i git.
No i jeszcze tam ostatni chłop został.
Jeszcze tam.
Chłop pijany, pa, jak ja budulca nie mam.
Skybase robi. Ja mam, czekaj.
Dobra. O!
Uff, ja, co się wydarzyło, nie?
A dobra, on też spadł.
Dobra, e, tak więc mordeczki, będziemy już przechodzili na ostatnią arenkę. Tak więc mordki, nasza ostatnia arenka wystartowała i tak, ogólnie też pisaliście pod ostatnim odcineczkiem, że fajne są te wstępy, że z Pepe były lepsze, ale wiadomo, no Pepe to Pepe.
Nieprawda.
E, ale nie no, ostatni, a czy ostatni ten wstęp też był z Pepe. Wiki, oddawaj żelazo.
No był, był. Tak. Jako ksiądz.
Tak, Pepe tam był jako ksiądz. E, dobra, ja już idę, idę, idę.
Dawaj złoto.
Wiki ma całe złoto.
No.
No suń się.
Złodziej.
No suń dupę.
No ale ty, to ma być friendly family content.
Ej, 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 ej.
Nie, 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 teraz już to na pewno nie nagramy.
Wajo.
Nie no. Ciekawe, czy mi YouTube zabierze za to monetyzację, bo ostatnio <laughs> za jedno słowo, które powiedział Pepe, zabrało mi.
Wypikaj. Ale no, ja, ja cię ostrzegałem, nie? Że monetyzacja.
No tak, tak, może być, może być właśnie, no i, i zabrali mi za monetyzację i, i no, tak się stało i teraz dzięki, dzięki Wajo, pieniądze mi zabierasz właśnie w tym momencie. Nie no, żartuję oczywiście.
Widzisz, jaki tutaj potrzebny jesteś.
Eee, tak. Nie no, Wajo jest tu potrzebny dla śmiechu, w ogóle to S M mu odstąpiła miejsca w odcinku, także pozdrawiamy S M. Ehm, tam są, nie wiem kto tam jest, ale sobie do nich pójdę, nie wiem, możecie iść ze mną. Idziecie? Czy nie?
Ja T N T już kupiłem.
Dobra, ja w sumie nie wiem do kogo idę, to są chyba, to są chyba żółci, tak mi się wydaje.
Ja do red.
Więc dawaj Pepe, idziesz już?
A gdzie? Do jakiego teamu?
A nie, to są zieloni, to są zieloni, dawaj.
No Jezus, Wajo.
To biegnę już.
Dobra.
Jestem w środku.
Dobra, dawaj. E, bo ten zielony już do mnie tutaj chce iść, chłop.
Dobra, czerwonych nie ma.
Mm. Dawaj, dawaj, Pepe.
Jeszcze są.
Gdzie ty jesteś?
Ej, tu jest co?
No starszy został.
Tu jest... Nie, dobra. W tą stronę, Boże. Pogubiłem.
Dawaj, dawaj.
Biegnę.
Dobrze. O ty chłopie!
Uważaj.
Dobra, przeskoczyłem go. Na razie, na gazie, gościu. Dobra, i cyk. Niszczę się wyrko. Dobra, dobra, dobra. Wyrko zniszczone. I teraz daj mi go zabić, daj mi go zabić. A gdzie jest ten ostatni?
Dobra, masz. A, on już zginął. Bo on spadł.
A, a no, ale no dobra, no to ten ostatni jeszcze został, tylko go nie ma.
A, jest jeszcze jeden. E, hmm.
Hmm.
Pewnie u nas.
Co? E, mi się wydaje, że on po prostu gdzieś za wyspę poszedł i kampić chce.
Nie no, raczej u nas nie. Może być, no. Możesz, wiesz co możesz zrobić? Yy...
A, czekaj. Mam jego wełnę, on poszedł na, weł- na ten, na wulkan, tam na górę sobie.
Na flagę? Czy do wulkanu?
Na wulkan, tak.
Dobra, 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 no to git, to spoko, to sobie go zaraz tam zabijesz. A, a my już możemy lecieć do żółtych.
No ja już zaraz zniszczę. Zniszczeni zostaną.
Dobra, czekaj, a gdzie wy jesteście? Dobra, widzę, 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 tam na lewo jesteście. Okej, lecim, lecim, lecim. Lecę już tam do was.
Ja nie mam double jumpa.
No ja też nie.
Ojejku. A co ty, Wiki, wipaniem?
Patrz.
Aha, dobra, nie, bo się wam skończył ten double jump.
Nie.
Dobra, dawaj, Wajo, dawaj, Wajo, dawaj, da dojeżdżamy, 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 dojeżdżamy. Pyk, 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 pyk.
Czekaj, bo ja nie doskoczę.
No i na razie, ej, ten Krystian, ja nie wiem, on se poawczył chyba, hop. Dobra, Aleksander. Jak ja tą arenę dla was kieruję teraz? Dobra, no i teraz Kalix jeszcze.
To ja skoczę w dół zobaczyć.
No to mi powie, kto go zabił.
O nie, spadłem! <clears throat> To ja...
No to musisz zobaczyć od razu.
Dobra, to idzie.
To tak, to ja też zobaczę, wiesz? Bo ja chciałem zobaczyć, gdzie jest ten Kalix.
Jest gdzieś obok mnie?
Ten Kalix idzie do siebie. Do siebie, do wyspy idzie.
Co? A dobra, widzę go już, no.
O, widzę.
No, także, także to już chyba będzie G G. G G będzie. Tak czy nie?
Ej, on się... O, Jezus, jak klikałeś.
Co?
Nic, nic.
Dobra, lecimy. Gdzie on jest? Dobra, tak więc G G, mordeczki, widzimy się już na pożegnaniu. Tak więc mordeczki, wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądnięcie tego materiału. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i to byłoby na tyle, trzymajcie się, cześć!
Siema.
Pa.